Zakonnica macha na stopa i zatrzymuje jej się piękna kobieta w sportowym kabriolecie. Po chwili jazdy zakonnica pyta się jej: taki ładny samochód, skąd na to ma pani pieniądze? A mam takiego jednego gacha, puszczę się z nim parę razy i mi kupuje ładne samochody. Jadą dalej, a zakonnica znowu się pyta: a ta biżuteria skąd? A to taki inny przyjaciel mi kupuje. Wystarczy, że prześpię się z nim kilka razy. Wieczorem, gdy zakonnica śpi w swoim pokoju, ktoś puka i mówi: siostro, to ja, ksiądz Józef. Niech ksiądz spieprza, już za czekoladki dupy nie daje. Facetowi żona zaczęła mówić przez sen jakieś jęki i imię. Rysiek? Bez dwóch zdań doprawiała mu rogi i facet szybko doszedł do takiego samego wniosku. Aby to sprawdzić, pewnego dnia udał, że wychodzi do pracy i schował się w szafie. Patrzy, a tu żona idzie pod prysznic. Układa sobie włosy, maluje się, perfumuje i w samej koszulce nocnej wraca do łóżka. W tym momencie otwierają się drzwi i wchodzi Rychu. Super przystojny, wysoki, śniada cera, czarne, bujne włosy. Jednym słowem bóstwo. Facet w szafie myśli: muszę przyznać, że ten Rysiek ma klasę. Kochanek zdejmuje powoli koszulę i spodnie, a na nim stylowe ciuchy, najmodniejsze i najdroższe. Facet w szafie myśli: kurde, ale ten Rysiek to jednak jest spoko gość. Rychu kończy się rozbierać od pasa w górę, a tu na brzuchu krateczka kaloryfer wysportowany, a klata jak u kulturysty. Facet w szafie myśli: kurde, ten Rysiek to naprawdę ekstra gość. Rychu zdejmuje bokserki, a tu pała aż do kolan. Facet w szafie myśli: ożeż kurde, Rysiek to naprawdę dobry buchaj. W tym momencie żona zdejmuje koszulę nocną i pojawia się brzuch z celulitem i obwisłe piersi aż do pasa. Facet w szafie myśli: o w mordę, ale wstyd przed Ryśkiem. Przyszła nauczycielka do domu Jasia i skarży się jego ojcu. Pański syn w odpowiedzi na moją uwagę pod jego adresem przy całej klasie powiedział, że mnie przeleci. Zaraz z nim to załatwię, powiedział ojciec i podszedł do otwartego okna. Jasiu, pokłóciłeś się dziś z panią nauczycielką? Tak, tato. I powiedziałeś jej przy całej klasie, że ją przelecisz? Tak, tato. To co się szlajasz po ulicy? Chodź do domu, pani już przyszła.
Do kościoła przybył nowy wikary i miał wygłosić pierwsze kazanie. Wystraszony tym faktem udał się do proboszcza i powiedział: Księże proboszczu, bardzo boję się tego kazania, gdybym powiedział coś nie na temat lub źle, niech proboszcz da znak, żebym przestał. Proboszcz spojrzał się na wikarego i mówi: Mój synu, idź z Bogiem, bo ja w ciebie wierzę. Gdy przyszedł czas na kazanie wikary, wszedł na ambonę, rozejrzał się po kościele i mówi: Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na to wszyscy. Na wieki wieków. Amen. Ksiądz mówi dalej: Moi drodzy parafianie, widzę, że bardzo dużo was zebrało się na moim pierwszym kazaniu. Ilu ojców, ile matek, ale drodzy parafianie, gdzie wasze dzieci? Gdzie wasze dzieci? W kinach, teatrach, w galeriach handlowych, w burdelach. Proboszcz słysząc to złapał się za głowę, a wikary widząc to przerwał kazanie i pobiegł do proboszcza. Księże proboszczu, chyba powiedziałem coś nie tak. Nie, mój synu, dobrze powiedziałeś, bo tych dzieci nigdy na mszy nie ma. Tak, ale w pewnym momencie proboszcz złapał się za głowę, więc powiedziałem coś nie na temat. Nie, synu, wszystko dobrze. Tylko gdy powiedziałeś o burdelu, to przypomniało mi się, gdzie zostawiłem parasol. Pogrzeb w małym miasteczku. Chowany jest sklepikarz, wyjątkowo nieprzyjemny typ, którego wszyscy nie lubili. Ksiądz zagaduje. Może ktoś z obecnych powie kilka ciepłych słów o zmarłym. Zapada długa cisza. Zebrani drapią się po głowach, patrzą jedni na drugich i kręcą z rezygnacją głowami. Cisza robi się doprawdy niezręczna. Przecież na temat tego typa nie da się powiedzieć zupełnie nic pozytywnego i dobrego. Na szczęście gdzieś z tyłu słychać stukanie laski. Podchodzi do trumny staruszek tak ze 100 lat. Patrzy na zebranych, nabiera powietrza i mówi zdecydowanym głosem. Jego brat był jeszcze gorszy. W synagodze kontrola z urzędu skarbowego. Kontroler bardzo chce zagiąć rabina i pyta. A co robicie z niedopalonymi resztkami świec? Wszystko skrzętnie zbieramy i wysyłamy do producenta i raz w roku przysyłają nam świece za darmo. Aha! Po chwili namysłu. A co robicie z okruszkami chleba po jedzeniu?
Wszystko skrzętnie zbieramy i wysyłamy do piekarza. W zamian raz w roku dostajemy bochenek chleba za darmo. A. Myśli, myśli i w końcu. A co robicie z tymi wszystkimi napletkami po obrzezaniu? Wszystko skrzętnie zbieramy, wysyłamy do urzędu skarbowego i raz w roku przysyłają nam chuja na kontrolę. Dzwoni gość po świętach do pracy. Szefie, nie mogę dziś przyjść do roboty. Jestem tak skacowany, że i tak nie będę mógł pracować, więc chyba wezmę zwolnienie lekarskie. Szef na to. No co ty? Na kaca jest super sposób. Ja zawsze jak mam kaca, to proszę moją żonę, żeby zrobiła mi loda i potem czuję się doskonale. Powinieneś to wypróbować. Okej, spróbuję. Po godzinie pracownik przychodzi na swoje stanowisko w pełni sił. Szef podchodzi i zagaduje. I co? Jak działa mój sposób? Doskonale, a w ogóle fajną ma szef chałupę. Ksiądz dostał cynk od znajomego proboszcza z innej parafii, że ma do niego przyjechać biskup na wizytację. Poszedł więc na targ kupić coś do jedzenia. Zauważywszy wielką rybę, mówi do sprzedawcy. Jaka piękna, duża ryba! No sam tego skurwiela złowiłem, ależ pan jest wulgarny. Niech się ksiądz nie denerwuje, to taka nazwa tej ryby, tak jak szczupak czy okoń. Ksiądz kupił rybę i zaniósł na plebanię, gdzie była zakonnica. Jaka piękna, duża ryba, powiedziała zakonnica. No a ciężki skurwiel. Ale się ksiądz wyraża. Ale siostro, to taka nazwa tej ryby, tak jak choćby sum czy płoć. Niech siostra oskrobie tę rybę. Zakonnica zaczęła pracę, kiedy do kuchni weszła kucharka. Jaka piękna rybka! No jak ja tego skurwiela oskrobię, to pani go usmaży. A skąd u siostry takie słownictwo dzisiaj? To taka nazwa tej ryby jest jak szczupak czy coś. Na wieczór siedzą przy stole biskup, proboszcz i zakonnica, a kucharka wnosi gotową rybę. Jaka piękna, duża ryba! Zachwyca się biskup. Ja tego skurwiela kupiłem, a ja tego skurwiela skrobałam, a ja tego skurwiela usmażyłam. Ksiądz biskup wyciąga z teczki litra wody i mówi: kurwa, widzę, że tu sami swoi.
Przychodzi zakonnica do ginekologa i zawstydzona mówi: Panie doktorze, bardzo mi wstyd, ale w cipeczce utknął mi wibrator i nie mogę go wyjąć. Czy mógłby pan spróbować go wyciągnąć? No spróbuję. Zakonnica zadarła sutannę, a lekarz próbuje wyjąć wibrator. Mija dość dużo czasu i zniecierpliwiona zakonnica pyta: I co? Udało się panu go wyjąć, panie doktorze? Niestety nie, ale tak go obróciłem, że można wymieniać baterię. Jest Jasiu w wodzie i ma wody po kolana. Przypływa łódka i facet mówi do chłopca: Jasiu, wchodź, bo się utopisz. Nie, ja wierzę w Boga, on mnie uratuje. Przypływa druga łódka. Jasiu ma wody po pas, a facet mówi: wchodź, bo się utopisz. Nie, ja wierzę w Boga, on mnie uratuje. W końcu Jasiu ma wody po szyję i przypływa trzecia łódka, gdzie facet mówi: wchodź, Jasiu, bo się utopisz. Nie, ja wierzę w Boga, on mnie uratuje. No i Jasiu się utopił. Jest już w niebie i mówi do Boga: Boże, ja w ciebie tak wierzyłem, czemu ty mnie nie uratowałeś? Bo ty mały debil jesteś. Ja po ciebie 3 łódki wysłałem. Kochanie, chodź tutaj, dotknij go. Czujesz, jaki twardy? No czuję. Ile razy ci mówiłem, żebyś zamykała chlebak? Przychodzi zakonnica do ginekologa, a on jej mówi: jest siostra w ciąży. O cholera, z czego oni te świeczki robią? Kobieta kłóci się z mężczyzną. Rozmawiają o córce i mówi: ty nawet nie jesteś jej prawdziwym ojcem, a ty nie jesteś jej prawdziwą matką. Jak to nie jestem jej matką? Co ty bredzisz? Pamiętasz, jak byłem w szpitalu po porodzie, dałaś mi córkę i powiedziałaś, że zrobiła kupę w pieluchę i trzeba ją wymienić? No i co? No i wymieniłem! Wiesiek, co kupiłeś żonie na urodziny? Perły. O, to się wykosztowałeś. No, 4 skubana wypiła. Mąż i żona strasznie się pokłócili i nie odzywają się do siebie. Wieczorem mąż pisze karteczkę. Obudź mnie o 7:00. Następnego dnia mąż budzi się o 10:00 i widzi karteczkę. Wstawaj, już 7:00.
Założył się Holender z Polakiem, który kraj jest bardziej rozwiązły. Holandia jest najbardziej rozwiązła na świecie, mówi Niderlandczyk i prowadzi Polaka do budynku. A tam jedzie marychą. Butelki po winie walają się po kątach, biegają gołe babeczki. Jacyś faceci szastają forsą, a wszyscy wszędzie się dymają. Nic nowego, mówi Polak. Jedziemy do nas, to ci pokażę dopiero rozwiązłość. Wchodzą do budynku. A tam jedzie marychą, butelki po winie walają się po kątach, biegają gołe dupeczki. Jacyś faceci szastają forsą, a wszyscy wszędzie się dymają. I w czym różnica? Dziwi się Holender. Nasze domy publiczne też tak wyglądają. Kolego, to nie burdel, tylko parlament.